No, chciałbym powiedzieć, podziękować chłopaki, wyciągnęli ten mecz z 3-0. Bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, bardzo dobrze graliśmy, ale kilka błędów w obronie nie dali nam złapać punkty, które my potrzebujemy, ale niestety, no, ale powiem się raz, że to bardzo dobry mecz był. Nie zasłużyli my porażki. Naprawdę musiał być remis albo nawet musieli wygrać ten mecz. I, no niestety to jest hokej, idziemy dalej, czekamy na przerwę. Ostatni mecz zagramy w Gdańsku i będziemy odpoczywać. Dziękuję.
Szkoda przede wszystkim z 3-0 dla Podhala wyciągnęliśmy na 3-3. Zabrakło trochę koncentracji w trzeciej tercji, skończyło się to utratą bramki. Były jeszcze szanse na to, żeby wyrównać w końcówce przy ściągnięciu bramkarza, ale no szczęście dzisiaj było po stronie Podhala.